Sytuacja na rynku węgla trudna, prognozy dla tego paliwa nie tylko w Polsce, ale w Europie nieciekawe. Mimo to już w 2010 roku w strategii wskazaliście, że chcecie wejść w segment produkcji węgla, czyli uważacie, że jednak to się opłaca.
No tak, my od wielu lat staramy się o wejście bezpośrednie w wydobycie węgla. Przed laty toczyliśmy rozmowy w sprawie przejęcia katowickiego holdingu węglowego. To nam się nie udało. Dzisiaj mamy podpisaną wstępną umowę z kompanią węglową co do przejęcia dwóch kopalń, kopalni Piekary i kopalni Bobrek. To jest taki filar naszej strategii. Chcemy po prostu umocować tą swoją podstawową działalność, czyli eksport węgla. Chcemy umocować produkcji. Dzisiaj wielkie firmy handlowe, które nie są umocowane w produkcji, które nie mają powiązań z produkcją, one de facto schodzą z rynku. Także to jest jakby naturalny proces rozwoju węglokoksu. Natomiast czy to się będzie opłacało? No raz jest koniunktura, raz jest dekoniunktura. To jest normalna sytuacja w gospodarce rynkowej. Wszystkie nasze analizy wskazują na to, że przy tych nawet cenach węgla i przy przeprowadzeniu głębokiej restrukturyzacji tych kopalń przez najbliższe kilkanaście lat powinniśmy na tym węglu zarabiać. Czyli z tego punktu widzenia jest to również głęboko umotywowana i uzasadniona decyzja.
Jak pan prezes spogląda na to, co się dzieje z węglem w Unii Europejskiej, niektórzy wręcz twierdzą, że to już jest taka histeria antywęglowa, dopłaty do innych nośników, do OZE. No, dla Polski, rozumiem, jest to sytuacja niedobra.
Tak to właśnie jest, to nas rzecz jasna martwi. Dzisiaj energetyka, a więc największy konsument węgla, jest na takim dziejowym zakręcie. Nowy model energetyki, który będzie za 20, za 30 lat, pewnie będzie się w znacznym stopniu różnił od tego, który jest dzisiaj, ale nawet wtedy węgiel pozostanie jednym z ważnych elementów tego miksu energetycznego. Także nie boimy się tutaj, że pozostajemy z węglem, a nie będziemy mieli konsumentów za ileś lat. Dzisiaj tak zwane źródła odnawialne, gdyby nie dotacje, to one w ogóle by nie istniały. Rzadko się o tym mówi, że po prostu cała energetyka odnawialna funkcjonuje tylko dlatego, że jest dotowana na ogromne kwoty przez fundusze państwowe. Czyli dzisiaj węgiel jest konkurencyjny w stosunku do tych źródeł energii. Mam takie przekonanie, że on również będzie potrzebny i będzie konkurencyjny za lat 20-30, chociaż w mniejszym stopniu, rzecz jasna, zużywany do produkcji energii niż to jest dzisiaj.